Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Bardzo dużo osób chciało taki odcinek właśnie z GoPro na głowie. Szczerze powiem, że nie bardzo lubię takie formy filmów, bo no ciężko się to ogląda, bo głową wiadomo cały czas gdzieś ktoś rusza w którąś stronę i wychodzi to bardzo słabo. Idzie oczopląsu dostać przy oglądaniu. Zapomniałem, czy nie zapomniałem, tylko nie mogłem znaleźć takich szelek na tutaj na klatkę piersiową, ale może gdzieś tutaj postaram się kupić. Także na pewno będą takie filmy lepsze. Wziąłem te GoPro, no zobaczymy, jak to będzie wychodzić, czy będzie wam się to podobać, czy nie. Nie wiem, jak to w ogóle widać, patrzcie, jak to właśnie fajnie podjeżdża. Nie wiem, ile widać tego, a ile nie widać. W każdym razie no zrobimy taki filmik i zobaczymy, jak to wyjdzie, bo na razie nie mam podglądu, zostawiłem zegarek w domu. A w sumie na telefonie mogłem podłączyć. No miesza z tym, w każdym razie na tą chwilę nie mam podglądu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj jesteśmy dalej w Czeskiej Republice, czyli w kraju kwitnącej Skody. Także dalej walczymy z jęczmieniem. Tego jęczmienia było tutaj 900 hektarów. 900 hektarów, z tym, że... Dobra, stoń. Z tym, że 900 hektarów, ale to było jak zaczynaliśmy. Teraz ja mam 190 hektarów. Kombajnów jest w tym momencie, czekajcie, żeby dwa New Hollandy, Tucano, ten John Deere, Fendt, ja, czyli 6 i dojechał jeszcze taki jeden chłopak z Polski, 7.7 Lexionem, też z 12. Co prawda on ma 12, ja mam 12,30, no ale to jest tam tylko 30 cm różnicy. Także na 7 kombajnów, jeżeli dobrze liczę, na 7 kombajnów, ale to tak jak mówiłem, było 900, także może jakaś połowa już będzie, bo to początkowo bardzo nie chciało iść i początkowo byliśmy tylko we trzech, ja, John Deere i Fendt, także na pewno nie wszyscy mają tyle hektarów co ja. Te New Hollandy dojechały dość późno. Sypię się teraz, bo będę robił przecinkę i raczej bym nie dojechał. No. Pytacie, czemu nie wyłączam headera, jak się sypie? No raz, że sypie się bardzo rzadko na postoju, a dwa, nie lubię po prostu załączać go na wysokich obrotach, musiałbym zrzucać obrotów, a tego też nie lubię robić. Najlepiej ja jestem tego zdania, że jak się włączy kombajn raz, to i raz się go powinno wyłączyć na koniec dnia. I tak jest, uważam, najlepiej. Tu jest to prawda troszeczkę inaczej, to już rozwiązane, ale na przykład w starych 7.7 C7 były takie napinacze po prostu z tyłu tam na siekaczu. Takie po prostu bolce, które miały za zadanie jakby cały czas napinać, znaczy nie napinać, ale po prostu nie pozwalać się jakby rolce z napinacza opadać na dół, po to, żeby nie rzucało paskiem przy załączaniu.
Przy załączaniu właśnie młócarni. Tutaj troszeczkę inaczej też jest to tak, ale jest to jakby inaczej i tutaj troszeczkę mniej to oddziaływuje na ten jakby taki w cudzysłowie bolec, a tam po prostu trzeba było to dość często jakby podnosić, nie? Cały czas, bo ta śruba się popuszczała jakby z tym bolcem i trzeba było cały czas to tam podnosić i pilnować właśnie tego, żeby to było cały czas jakby przy tych rolkach tam napinających, bo tam są tak dwie rolki, żeby właśnie nie rozrywało pasków. Tam był taki, znaczy no nie problem, ale generalnie właśnie jak to było opadnięte, to potrafiło zerwać pasek. No wiadomo, nie za pierwszym razem, nie za drugim, nie za trzecim, ale po prostu zrywało pasek, bo w momencie załączania młócarni to po prostu tam podskakiwało wszystko i dlatego ja tam jestem zdecydowanie za tym, żeby włączać raz i raz wyłączyć. No wiadomo, obiady jemy czasem, znaczy no generalnie zazwyczaj jemy, że stoimy, robimy taką przerwę sobie. Także no wtedy się tam gasi ten kombajn, bo wiadomo, tam te pół godziny czasem sobie to schodzi. Sypiemy, czy sypiemy, kosimy ładny jęczmień. Pewnie kilku z was pewnie zauważyło, że mam tutaj wysoko, wysoko, no, połówki, a tu na monitorze nie widać ich za wiele, o, były dwie. Ale generalnie ja tak staram się to robić, właśnie staram się ustawiać to tak wysoko. Zmieniam sobie czułość czujników właśnie po to, żeby nie dopuścić do tego, żeby mieć połówki w zbiorniku. Czy generalnie, żeby połówek w ogóle nie było ani z tyłu, ani z przodu, ani w zbiorniku. Dlatego zawsze sobie od razu podkręcam troszeczkę mocniej. Widzicie też ładnie, że czyste. Podkręcam sobie ładnie, podkręcam sobie do góry właśnie czujniki, tak żeby mi to od razu niwelowały. No, widać ładne, czystutkę, ości nie ma. Właśnie <laughs> nie wiem szczerze mówiąc, co widać, bo zobaczymy, jak to GoPro będzie nagrywać. To nie jest najnowsze. Nie jest najnowsze, jest to ósemka. Także już swoje lata świetności ma dawno za sobą, ale po prostu wziąłem to, co było w domu. A z drugiej strony, no, cały czas, jak mam kupować cały czas jakieś nowe, nie wiadomo co, to też mi się nie bardzo chce, bo to kupę pieniędzy kosztuje, to raz, mam telefon, telefonem też ładnie to wychodzi, tylko że właśnie telefonem, no, nie mam jakby nagrywać, nie zawsze mogę nagrywać, bo potrzebuję obydwie ręce, bardzo często. Widzicie, tam się kurczę mi zbiera. Mam wytarte te ślizgi tam, co są pod spodem i jak się oklei tam ziemi, ja mówiłem już wam wcześniej, że ta ziemia jest bardzo, bardzo lepka tutaj w Czechach i zaraz po prostu tam mi ryje. A no mogę podnieść wyżej, ale to znowu też nie o to chodzi, bo za wysoko nie ma co też kosić, porządeczek musi być na tym polu, widzicie? No i właśnie później to się pcha pod spodem i wchodzi pod kosę, nie?
I wtedy z kosy już wchodzi ładnie do... O, iś, no, chyba się spóźniłem, nie, jeszcze się uda. I później z kosy już jednak się nie uda. Później z kosy ładnie wchodzi właśnie tak jak teraz do headera. No. Ale mam nadzieję, że się uda. Jest godzina u mnie 19:30, a widzicie pewnie, że już jest ciemno, szaro. Z tego względu, że zaraz jak się odwrócimy, to zobaczycie, jakie są chmury. Dawno nie padało. <laughs> Oczywiście się śmieję, bo tutaj cały czas przepaduje. Cały czas praktycznie mamy tutaj deszcz. Byłem wczoraj, nie wiem, przedwczoraj byłem w domu na jeden dzień, bo właśnie zapowiadali deszcze na cały weekend, także pojechałem w sobotę po południu, wyjechałem stąd. W sobotę po południu, no nie skacz maleńki, no. Skaczę, bo mam właśnie wysoką czułość ustawioną z tego względu, że wcześniej mi lewa strona ryła, podkręciłem troszeczkę tam czujnik i się wyprostowało, jest teraz ładnie równo, ale właśnie header jest 12-metrowy, tu jest dość, jest równo, ale generalnie kombajn się zapada, te ślizgi właśnie tam tak nie do końca mi to działają, mówię, jak się nazbiera ziemi, to one po prostu podskakują wtedy, dlatego sobie to tam zwiększyłem, żeby troszeczkę szybciej to reagowało. No i tak jak mówiłem, byłem na ten jeden dzień w domu, wróciłem wczoraj. Tak, wczoraj mieliśmy kosić, no przyjechałem tutaj o 12, czyli w poniedziałek. Mieliśmy kosić, przyjechałem o 12 i o 12 zaczęło padać, także nic wczoraj żeśmy nie pokosili. No i dzisiaj akurat się udało, ale jutro czy pojutrze znowu mają być deszcze, także czasem tak to wygląda. Często, <clears throat> znaczy często, no jestem pierwszy raz na Czechach, ale ponoć właśnie to jest tu bardzo częste, że pada, no, że te żniwa są ciężkie, tak samo ponoć na Łotwie też bardzo, o, widzicie, jak ładnie, pięknie, znaczy no ładnie to wygląda, bo ja lubię, jak deszcz pada, ale <laughs> nie lubię jak wtedy kiedy koszę, bo to zaraz chłodnicę zalepia. O, niedobrze, mamy mało paliwa, właśnie nie zatankowałem, bo nie zapowiadało się na długie koszenie, miałem 60%, ale byłem na takim bardzo małym jęczmieniu i szło to naprawdę bardzo szybko, także tam troszeczkę podgoniłem. Ale no, tak jak mówiłem kiedyś już do 20, chyba raz robiliśmy 21:20, żeśmy skończyli, chyba to było najdłużej. O, no i widzicie, znowu się tam kurczę zbiera. Muszę wymienić te blachy, ale no header jest jakby tylko, header jest tylko na tutaj. Miałem go na Rumunii. Na Rumunii jest tam dość twardo. No maleńki, nie skamycz. Na Rumunii jest dość twardo, także takie rzeczy się tam nie dzieją, bo po prostu nawet jak opuścimy na sam dół, to on i tak będzie się sunął po ziemi, a tutaj po prostu zaraz się zalepia, przylepia i tak to wygląda.
Ale to już mówiłem też wam w poprzednim filmie, że do headerów nie macie za bardzo co się przywiązywać, bo headery po prostu są zmieniane, po prostu nie zawsze się opłaca ten transport. Lepiej, żeby one po prostu zostały na Rumunii do przyszłego sezonu, a na przykład na Łotwę czy gdziekolwiek indziej wysłać po prostu drugi header i on też, żeby tam lepiej został, niż właśnie wozić w tom i z powrotem, bo też nie wszyscy wiedzą, że wozimy te kombajny ciężarówkami. <laughs> Nie wiem skąd wy żeście to wzięli, że jeździmy tam na kołach, na gąsienicach. No nie, takie myślę, na Bułgarii żeśmy bardzo dużo robili przejazdów, ale to po prostu tam tak z tego wynikało. <clears throat> Po 100, 150 chyba żeśmy zrobili. Ja słyszałem, że był tam nawet 300 coś kilometrów przejazd, ale ja akurat nie brałem w nim udziału, także się nie wypowiem. My żeśmy robili no po tam 100, 170 chyba pamiętam, był najdłuższy. Taki, który ja jechałem, także tam takie kilometry się po asfalcie robi, ale tutaj no generalnie zazwyczaj jeździmy wszystko ciężarówkami. Po Rumunii czasem się przejeżdża po prostu z jednego gospodarstwa na drugie, ale to też tam jakieś tam 100, 150 hektarów chyba przejeżdża, 150 hektarów, 150 kilometrów chyba przejeżdżałem. Teraz jak byliśmy na remontach, także czasem po prostu takie mniejsze dystanse to przejeżdżamy, ale tak z kraju do kraju to przejeżdżamy oczywiście ciężarówkami. Filmu nie było, ale może się uda następnym razem, jak będą mnie przewozić na Łotwę, aczkolwiek też będę chciał jeszcze zajechać do domu przed Łotwą, bo mam prawie po drodze, także będę chciał po prostu rozebrać kombajn do transportu i możliwie szybciej, jak najszybciej ruszać, tak żeby po prostu przed chłopakami jeszcze zdążyć zajechać do domu, bo zanim ciężarówką dojadą, no to troszeczkę dłużej schodzi, ale u nas zdecydowanie, znaczy nie zdecydowanie, tylko zazwyczaj jeżdżą w podwójnej obsadzie, także moment to idzie. Ale no, tak jak mówię, zobaczymy, jak to wyjdzie. Kiedyś na pewno postaram się wam nagrać. <clears throat> Znaczy może no, nagram wam, jak będę go przygotowywał do transportu i mniej więcej opiszę, jak to wygląda. Chyba że po prostu będę przy... Znaczy no też nie będę przy przeładunku, bo chłopaki się wstydzą. <laughs> Także raczej nie pozwolą mi nagrywać. Ale może kiedyś wam pokażę, jak to tam się na to wjeżdża, co trzeba zrobić, jak naczepa się fajnie rozjeżdża. Ale to myślę w swoim czasie. Nie wiem, no dajcie znać, czy te filmy podobają się wam właśnie tak z głowy. Wiem, że na pewno GoPro robi po 8 minut, nie wiem, czy uda mi się to skleić. Jak wyjdzie taki dłuższy film. GoPro robi to z tego względu właśnie, że wielkość tam plików chyba 4 giga może tylko mieć. Także nie wiem jak to się teraz, no nie wiem ile się nagrywało i nie wiem, czy uda mi się to skleić. Jakby mi się nie udało skleić, <laughs> to po prostu wrzucę, nie wiem, czy dwa vlogi, albo napiszę w opisie, że no taka sytuacja wyszła i po prostu w drugiej części na przykład się tylko żegnam czy coś.
A jeżeli uda się to skleić, bo wiem, że jest aplikacja do tego i sobie na nią pobrałem, no to na pewno zobaczycie całość. Jeszcze nie wiem, czy wspominałem, to tam jest Fendt i John Deere, ale no z racji tego, że mamy różne headery, z różnymi prędkościami jeździmy, no to wiadomo, że najrozsądniej będzie się po prostu odciąć i jeździć sobie swoje. I tak też właśnie zrobiłem. Ja jeżdżę sobie w tą stronę, troszeczkę krótsze mam kawałki, oni sobie tam mają takie długie. Pewnie i tak wyjdzie tak, że będę musiał do nich dojechać. No, także nic, jeszcze raz dajcie znać po prostu, czy taka forma wam się podoba. Jeżeli nie, to będziemy coś zmieniać. Mam też gimbala, kupiłem, także może gdzieś też bym go gdzieś tutaj zamontował, tak żeby może mnie było widać, żebyście <laughs> nie słyszeli samego głosu, aczkolwiek może wolicie widzieć tylko to, co ja. No i co? Także dziękuję bardzo jeszcze raz za uwagę i wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymanko.